Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej zorganizowanej z racji posiedzenia Rady Branży Transport Ogólnopolskiego Porozumienia Związków Zawodowych. Transport jest nerwem polskiej gospodarki. Dlatego w dniu dzisiejszym rozmawialiśmy z panem ministrem Sławomirem Nowakiem na temat funkcjonowania transportu w najbliższym czasie. W dniu dzisiejszym postanowiliśmy w ramach dialogu społecznego negocjować przy stole, chociaż niejednokrotnie byliśmy już na ulicy, byliśmy na torach, protestowaliśmy, albowiem uważamy, że transport powinien być lepiej skoordynowany i zorganizowany, albowiem uważamy, że w Polsce powinny funkcjonować wszystkie przepisy, także unijne, dotyczące organizacji transportu, ale także organizacji bezpieczeństwa. W końcówce wyraziłem współczucie dla pana ministra, że odpowiada za tak ważny nerw polskiej gospodarki, a w zasadzie właścicielem polskiego transportu są albo inni ministrowie, inne ministerstwa, albo w ogóle jest prywatny, a za pieniądze tak naprawdę odpowiada minister finansów. To, co nadzieli, to pan minister może przeznaczyć na dostosowanie transportu, na inwestowanie w ten transport. Zastanawialiśmy się i rozmawialiśmy, jak transport powinien być dobrze zorganizowany też w najbliższych dniach i tygodniach, szczególnie w okresie święta piłkarskiego na Euro. My jako ruch związkowy, OPZZ-owski, branżowy ruch związkowy, odpowiedzialni za całość procesów, nie chcemy psuć święta polskiej piłki dla Polaków, natomiast chcemy zadbać o bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo nade wszystko i bezpieczeństwo w transporcie kolejowym, lotniczym i drogowym. I nie będziemy i nie możemy dać panu ministrowi tu stuprocentowego zdania, że nie będziemy reagowali w takich sytuacjach, kiedy to bezpieczeństwo będzie mocno zagrożone. Natomiast rozumiemy trudności. Dobrze, że dochodzi do tych spotkań i rozmów. Dobrze, że będziemy mogli wspólnie włączyć się w to, by te mankamenty, które jeszcze funkcjonują, powinny być w jak najbliższym czasie usunięte. Razem powinniśmy działać w tym zakresie i z naszej strony ta deklaracja jest. Nade wszystko musi być spójna polityka transportowa i na to moje koleżanki, koledzy w dniu dzisiejszym zwracali bardzo dużo uwagi.
Minister?
Tak, ja? Bardzo dziękuję przede wszystkim za możliwość tego spotkania, bardzo dziękuję za to zaproszenie. Niech pan się przewodniczący przyzna, że na końcu współczując, a jednocześnie powiedział, że razem damy radę. Więc ja wierzę w to rzeczywiście, że sprawy transportu, które dzisiaj były bardzo szeroko omawiane, bo i gospodarka morska, czyli ten transport morski, i transport powietrzny, drogowy, kolejowy, rzeczywiście pojawiały się też i oczywiście te związane z transportem miejskim, tutaj postulaty i pytania. O tym wszystkim rozmawialiśmy bardzo szczerze i otwarcie. Ja za to spotkanie bardzo dziękuję i też zachęcałem stronę społeczną, stronę związkową do przedstawiania takich aktywnych rozwiązań. Wielokrotnie już tutaj we współpracy z panem przewodniczącym Miętkiem na temat bezpieczeństwa na przykład na kolei rozmawialiśmy i szybko wdrażamy pewne nowe rozwiązania, które wierzę, że będą poprawiały bezpieczeństwo na kolei, jak chociażby przygotowywana elektroniczna licencja maszynisty, kontrola czasu pracy maszynisty, kontrolę u przewoźników. To wszystko dzieje się również przy współpracy i inspiracji bardzo często strony publicznej. Dla mnie jako ministra odpowiedzialnego za sprawy transportu, i to nie jest truizm, moja obecność tutaj jest dowodem na to, dialog ze stroną społeczną jest naprawdę bardzo ważny i wierzę w to, że rozmawiać trzeba właśnie przy stole, a nie na ulicach, że każdy ma swoją rolę do wykonania i rolę do odegrania, ja to rozumiem, ale przede wszystkim jak chcemy szukać prawdziwych rozwiązań, to te rozwiązania znajduje się tutaj, przy stole, a nie na ulicy. Ja rozumiem temperament, rozumiem różne potrzeby również ekspresji swoich postulatów. Polska jest wolnym krajem i z tego się wszyscy cieszymy. Ale liczę, że również te deklaracje, które tutaj płyną, takie uspokajające ze strony pana przewodniczącego Guza, dotyczące właśnie tych okresu euro, który przecież będzie nie tylko polskim czasem świętowania piłki nożnej, ale Polska stanie się krajem, do którego zawita wiele tysięcy obcokrajowców z całej Europy. I tu musimy pokazać przede wszystkim polską gościnność, polską zaradność i zorganizowanie. Jestem przekonany, że wszystkie plany transportowe, które już za niedługo przedstawię również opinii publicznej, związane z przygotowaniami na euro, przy nie konkurencji, a właśnie współpracy ze strony kolejarzy, drogowców uda się skutecznie i dobrze przeprowadzić i pokażemy się jako świetni organizatorzy. Kibice wyjadą z Polski zadowoleni z przyjęcia przez bardzo przecież gościnny naród polski. Jeszcze raz bardzo dziękuję za to spotkanie. Na pewno nie jest ostatnie. Ja właśnie pędzę na posiedzenie sztabu organizacyjnego Euro w moim resorcie, czyli w tej mojej części, stąd już jestem spóźniony, więc za chwilę będę uciekał. Więc mówię jeszcze raz dziękuję. Trochę się przeciągnęło to spotkanie, ale tych tematów jest tak wiele, że rzeczywiście mamy o czym rozmawiać i jeszcze przez wiele, wiele razy będziemy się spotykali.
Jak gdyby wpisując się w to, co zostało powiedziane, dzisiejsze spotkanie jest dowodem na to, że transport jest nerwem gospodarki i wszelkiego rodzaju zakłócenia w funkcjonowaniu transportu są bardzo dokuczliwe dla podróżnych. Dlatego uważamy cały czas, że rozwiązywanie problemów transportu w Polsce należy dokonywać przy stole negocjacyjnym. Tutaj dzisiaj na najwyższym szczycie z konstytucyjnym ministrem, panem Sławomirem Nowakiem, określiliśmy wiele obszarów zagrożeń. Tam była bardzo ostra dyskusja, spóźniliśmy się nieco na konferencję prasową, ale to wynikało z tego, że problemów w transporcie jest wiele. Od kwestii bezpieczeństwa do jego funkcjonowania i do doprowadzenia do tego, żeby podróżny był z tego zadowolony. Pozytywnie tutaj przyjmujemy wolę rozmów, uaktywnienia szczytu kolejowego, decyzji konkretnych związanych z kwestiami bezpieczeństwa ruchu kolejowego, w kwestiach bezpieczeństwa w ruchu lotniczym i tak dalej. Przyjmujemy tutaj za dobrą monetę wolę kontynuacji tego typu spotkań i rozwiązywania tych problemów, bo trzeba sobie zdawać sprawę, że to nie jest jedna konkretna decyzja, bo to są uruchomione pewne procesy, które mają naprawić wiele tych punktów zapalnych, które w tej chwili są, bo środowisko jest dość mocno rozgorączkowane, ale postaramy się, ażeby wyjście z tej sytuacji w różnych obszarach funkcjonowania transportu wspólnie znaleźć.
Ale pan minister Nowak nie przekonał nas do potrzeby podniesienia wieku emerytalnego. Niestety uważamy, że to jest za szybko i nie teraz.